Jesteśmy na bazarze Różyckiego, ale gramy Kercelak. Łatwo akurat się przenieść dzięki scenografii i temu, co zrobili wszyscy tutaj statyści. No, przenosimy się w czas II wojny światowej i szemranych interesów na Kercelaku, czyli tego takiego półświatka, który w czasie wojennej Warszawy miał miejsce. Od pierwszego dnia, kiedy założyliśmy kostiumy i kiedy poczuliśmy nawet zapach, który jest, są żywe zwierzęta, ogrom ludzi, cała atmosfera starych samochodów, szkolenia z broni, powoduje, że po prostu, no i to, że dużo było przygotowań przed samymi zdjęciami, to, że spotkaliśmy się na próby przez 3 miesiące i rozmawialiśmy ciągle o tym i tym podobnych rzeczy powoduje, że po prostu tak bardzo chcesz to zagrać, tak bardzo chcesz wejść na plan i po prostu zacząć realizować zadania reżyserskie.
Kostium, make-up, to, co robią dziewczyny w charakteryzacji i to, co później, jak zakłada się ten kostium, to jest coś niesamowitego. Człowiek się w tym zanurza po prostu, w pewnym sensie. No, trudno to opisać słowami, to się po prostu czuje. I absolutnie pomaga, ten kostium absolutnie pomaga, pomagają państwo statyści, którzy też są poprzebierani, tworzą ten świat. Do tego dochodzi świetna współpraca z reżyserem i atmosfera na planie, która jest no, niesamowita, ale ten świat, który tutaj jest wykreowany przez dziesiątki osób. Też Jacek na pewno o tym mówił, bo my o tym rozmawiamy często, że tutaj nic nie trzeba grać. To znaczy my wchodzimy na plan, rozglądamy się i jesteśmy w tej przestrzeni.
Nie martw się, dziewczę,
Myślę, że to jest około 2000 kompletów różnego typu, bo mamy ludzi i bardzo zamożnych, i bardzo biednych. Mamy również chłopów, którzy sprzedają swoje tutaj produkty rolne. Mamy cały przekrój przez warszawskie tutaj społeczeństwo, przez wszystkie warstwy społeczne. Trzeci plan jest kostiumami wypożyczanymi. Drugi plan przeważnie są to kostiumy kupowane, komponowane, różnie to bywa. Natomiast pierwszoplanowe postaci mają wszystkie kostiumy szyte. Ja przeważnie projektowałam, inspirowałam się oczywiście oryginałami z tamtego okresu. Na przykład kostiumy dziergane ręcznie na drutach, różne sweterki, bluzeczki. To była inwencja twórcza wtedy już artystów, których zatrudniłam do tego projektu. Natomiast oczywiście sam krój musi się zgadzać z epoką, także Tego się trzymaliśmy, natomiast dałam im jakąś wolną rękę do zdobień i różnego typu deseni czy wzorów włóczki. To było bardzo fajne, bo naprawdę czasami zaskakujące rzeczy nam wychodziły. I większość rzeczy jest oczywiście oparta na historycznych źródłach. Staramy się, żeby wyglądało to prawdziwie, żeby widz uwierzył w tą historię. To zawsze jest wyzwaniem, bo można człowieka ubrać, a można go przebrać.
Chodziło o to reżyserowi, żeby ten film nie był taki płaski, jak teraz się też zdarzają takie filmy, że jak gdyby te ścieżki dialogowe są właściwie takie same jak we współczesnych serialach, no bo to jest język polski i to jest język polski. To nie jest tak, że ten język był zupełnie inny, ale jednak trochę były inne zwyczaje, trochę ludzie mieli inne rzeczy z tyłu głowy i przez to jak gdyby w określonych reakcjach, sytuacjach się inaczej zachowywali. I chodziło o to, żeby po prostu te dialogi trochę ubarwić i o to chodziło, żeby właśnie ci bohaterowie, którzy według reżysera są właśnie z nizin, czy są złodziejami, czy mają swoją przeszłość, która jest bardziej szemrana, żeby oni mówili troszkę inaczej, a prawda, a jak byli tacy wycackani, prawda, żeby też mieli maniery. Praca trwała kilka miesięcy już nad gotowym scenariuszem, żeby go trochę przetrawić i jak gdyby też dopasować do charakteru bohaterów, bo też jak gdyby aktorzy też chcieli bardziej się wczuć w te postacie. No i takie było założenie, tak, więc żeby ten język nie był płaski i ten język jak gdyby, no, te kwestie dialogowe były trochę moją rolą, żeby je trochę ubarwić, przerobić.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na TVP VOD. Tam również możecie zobaczyć Ludzi i Bogów.